W odcinku na moim kanale z Standoff dwa. Dzisiaj będziemy sobie robili kolejny odcinek. No i cóż widzowie, nie zwalniamy tempa, nagrywamy dalej. Dobra. Lecimy sobie. Bierzemy sobie tradycyjnie kałaszko. No i tego się nie spodziewałem. Dobra, tu są. Z jeden. Jeszcze raz. Tu, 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 tu. Ale mam cela. O. <clears throat> Tu jest, tu jest. Nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nie widział mnie. Dobra. Czekajcie widzowie, mam lekki katar i muszę mieć przy sobie chusteczki. U, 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 widzieliście? Co się działo? No i dobra, to ja sobie pozwolę skończyć ten film w tym miejscu. Stawcie subika z dzwoneczkiem tam na dole z góry, dzięki. No i siema.